W ostatnim czasie Ministerstwo Finansów, realizując obowiązki wynikające z głośnej ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu, opublikowało długo oczekiwaną krajową ocenę ryzyka prania pieniędzy oraz finansowania terroryzmu. Jest to pierwszy taki dokument w polskim porządku prawnym, który rzuca nowe światło na zagrożenie ryzykiem prania pieniędzy w Polsce oraz stanowi ważną wskazówkę dla wielu podmiotów gospodarczych, a w szczególności dla instytucji obowiązanych. Dla przypomnienia należy wskazać, że do instytucji obowiązanych zalicza się szereg podmiotów, instytucji, organizacji, spółek, a także indywidualnych przedsiębiorców. Można do nich zaliczyć m.in. banki, instytucje finansowe, czy na przykład fundacje i stowarzyszenia, które przyjmują płatności w gotówce w kwocie przekraczającej 10 tysięcy euro. Instytucje obowiązane zgodnie z ustawą identyfikują i oceniają ryzyko prania pieniędzy oraz finansowania terroryzmu w danej jednostce i na podstawie tak rozpoznanego, indywidualnie rozpoznanego ryzyka podejmują szereg działań proporcjonalnych do rodzaju i zakresu prowadzonej działalności. Warto wskazać, że instytucje te przygotowały już pierwszą taką identyfikację, natomiast publikacja Krajowej Oceny Ryzyka ma szansę nie tylko rozwiać wiele wątpliwości interpretacyjnych, które powstały na tle tej ustawy, ale także wskazuje na konieczność dokonania aktualizacji uprzednio dokonanych ocen we wszystkich instytucjach obowiązanych. Niemniej jednak szczególną uwagę na dopracowanie swoich własnych procedur powinny zwrócić uwagę te podmioty, które w ocenie Generalnego Inspektora Informacji Finansowej są narażone na wyższe ryzyko prania pieniędzy czy finansowania terroryzmu. W krajowej ocenie przyjęto bowiem czterostopniową skalę oceny zagrożenia oraz podatności na te zjawiska, według których do tych podmiotów, które tak naprawdę są najbardziej narażone na ryzyko prania pieniędzy czy finansowania terroryzmu, należą m.in. banki, instytucje finansowe czy kasyna. Warto wskazać także, że Urząd Komisji Nadzoru Finansowego po publikacji Krajowej Oceny Ryzyka wydał komunikat, w którym zwrócił uwagę na rangę wydanego dokumentu oraz wskazał na zasadność dokonania ocen i przeglądu dokonanych identyfikacji wcześniej. Ma to o tyle znaczenie, że w przeprowadzonych w poprzednich latach kontrolach w instytucjach obowiązanych ujawniono szereg nieprawidłowości w zakresie należytej realizacji obowiązków ustawowych. Zgodnie z prowadzoną polityką państwa należy spodziewać się więc dalszego uszczelniania obowiązującego systemu, a także potencjalnie nałożenia dodatkowych obowiązków na instytucje obowiązane, których realizacja uchroni podmioty od surowych kar, także finansowych. Każdy przedsiębiorca, niezależnie od instytucji obowiązanych, powinien zapoznać się z tym dokumentem i celem uchronienia się przed nałożeniem różnego rodzaju kar, także finansowych, powinien wprowadzić w swoich przedsiębiorstwach takie procedury, które go przed tym uchronią.